W siedemdziesiątym roku naszej ery, trzydzieści siedem lat po zmartwychwstaniu i wniebowstąpieniu Pana Jezusa, rzymska armia zdobyła Jerozolimę. Wygnane z ziemi Izraela diaspory żydowskie rozpoczęły tułaczkę po świecie. Choć Żydzi utracili swoją ojczyznę, nieśli ze sobą Ewangelię Pana Jezusa o Królestwie Niebieskim, która wcześniej była ograniczona do terenu Judei. Zanieśli ją w każdy zakątek globu.
Kto uwierzy i ochrzci się, ten będzie zbawiony.
Gdyż i Chrystus raz za grzechy cierpiał, sprawiedliwy za niesprawiedliwych.
Wróciła do żywych. Ona żyje! Aleluja! Panu niech będą dzięki!
Niech Pan zmiłuje się nade mną. Moje nogi zostały uzdrowione! Mogę stać!
O Panie, zmiłuj się nad swoim dzieckiem.
Ona żyje! Aleluja!
To cud!
Panu niech będą dzięki!
Niech wszyscy ludzie się dowiedzą, że Boża mądrość przewyższa niebiosa, a Jego czyny są niewiarygodne.
I nie wystawiaj nas na pokusę, ale wybaw nas od złego. Twoje bowiem jest królestwo, moc i chwała na wieki. Amen. Twoje bowiem jest królestwo, moc i chwała na wieki. Amen. Twoje bowiem jest królestwo, moc i chwała na wieki. Amen. Twoje bowiem jest królestwo, moc i chwała na wieki. Amen.